Odrdzewiacz firmy SJD to wielozadaniowy preparat z dodatkiem dwusiarczku molibdenu. Dzięki doskonałym właściwościom penetrującym z łatwością przenika pomiędzy skorodowane i zakleszczone elementy. Ułatwia demontaż zardzewiałych połączeń mechanicznych. Dodatek dwusiarczku molibdenu wydłuża żywotność elementów urządzeń dzięki zmniejszeniu tarcia. Może być używany do połączeń metal-metal, jak również metal-plastik. Ma wysoką odporność na utlenianie, dzięki czemu skutecznie zabezpiecza powierzchnie metalowe. Nanosić bezpośrednio na skorodowane elementy. Po upływie 3 minut podjąć próbę odkręcenia połączenia. W przypadku niepowodzenia powtórzyć aplikację produktu.